Fabryka Śmiechu. Hu, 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 hu. A więc witam, witam w Fabryce Śmiechu. No dzisiaj druga część Fabryki Śmiechu. No i na pierwszy, już w sumie drugi ogień, postanowiłem nagrać parę kawałków o Jasiu, ta. No wiadomo, o Jasiu kawałek jest bardzo dużo, dlatego zaczynamy, lecimy z koksikiem. Mały Jasiu jedzie z mamą w tramwaju. W pewnym momencie nagle malec krzyczy: Patrz, mamo, jaka gruba baba! Ona ma brzuch aż na kolanach! Zawstydzona mama wzięła Jasia za rękę i wysiadła. Tłumaczy malcowi: Jasiu, takich rzeczy nie mówi się na głos. O tym można porozmawiać sobie w domu. Jadą z powrotem tramwajem i znowu ta sama baba siedzi. A Jasiu krzyczy: Mamo, o tej grubej babie to my sobie pogadamy w domu, nie? WF-ista każe dzieciom robić rowerek, wszyscy wykonują ćwiczenie, tylko Jasiu położył się na plecach i trzyma nieruchomo nogi w górze. A ty co? Pyta nauczyciel. A ja jadę z górki. Dzwoni Jasiu do nauczycielki. Proszę zwolnić Jasia z, z lekcji. A kto mówi? No, moja mama. W przedszkolu pani pyta dzieci. Ile to jest dwa plus jeden? Trzy, trzy! Pierwszy krzyczy Jasiu. Doskonale, Jasiu, chwali pani. W nagrodę dostajesz trzy cukierki. Psz, szkoda, że nie powiedziałem pięć. Nauczyciel oddaje Jasiowi klasówkę. Zamiast oceny napisał idiota. Jaś spojrzał na kartkę, potem na nauczyciela i mówi: Ale pan jest roztargniony. Miał pan wystawić ocenę, a nie się podpisać. Pani kazała dzieciom ułożyć wierszyk, który posiadać będzie rymy. Na drugi dzień Jasiu przychodzi i czyta. Było morze, w morzu stało dziewczę, chorze, świzdy gwizdy, woda sięga jej do pizdy. Jasiu, coż to za wulgaryzm? Popraw to na jutro. Jasiu przychodzi i czyta. Było morze, w morzu stało dziewczę, chorze, świzdy gwizdy, woda sięga jej do kolan. Ale Jasiu, tu przecież nie ma rymu. Ha, rym będzie jak woda przybędzie. Mama pyta Jasia. Dlaczego nie zadajesz się z Zenkiem? Mamo, a ty zadawałabyś się z kimś takim, kto pali, przeklina, kłamie, bierze narkotyki i, i napada na młodszych? No oczywiście, Jasiu, że nie. No mama widzi, Zenek też nie chce. Na lekcji języka polskiego nauczyciel pyta. Czym będzie wyraz chętnie w zdaniu? Uczniowie chętnie wracają do szkoły po wakacjach. Zgłasza się Jasiu. Kłamstwem, proszę profesora.
W każdą niedzielę wychodząc z kościoła, Jasiu dawał żebrakowi dziesięć złotych i tak to trwało kilka miesięcy. W październiku dał mu tylko pięć. Zdziwiony żebrak pyta. Dlaczego tylko pięć? Zawsze było dziesięć. No widzisz, posłałem syna na studia. No okej, ale dlaczego na mój koszt? No już chyba pora kończyć. Zapraszam oczywiście na moją kolejną audycję już niebawem. I będzie nowy bonusik w postaci innej audycji, ależ to nie, to na następnej audycji powiem. No i oczywiście jeszcze żarcik, bonusik, no musi być. Na dyskotece Jasiu podchodzi do siedzącej przy stoliku dziewczyny i pyta: Zatańczysz? Tak, chętnie. To dobrze, bo już nie ma gdzie usiąść. <laughs> No i tym żartem kończę was, zapraszam na kolejną audycję i oczywiście na mój profil. Do usłyszenia, trzymajcie się.